Hej, siemanko, witajcie w AdVenture Capitalist. Trwa właśnie event Cashella. Przyjemny, sympatyczny, muzyczka też jak najbardziej sympatyczna. Takie tutaj miksy, powiedziałbym, muzyczno-pieniężne. Generalnie gra się całkiem przyjemnie. Tych resetów zrobiłem sobie do teraz dwanaście, także niewiele. Ten początek był taki tradycyjnie wolny, aczkolwiek był taki troszeczkę kombinowany, nie był przekombinowany jak te poprzednie, nie był taki irytujący, także bardzo, bardzo przyjemnie mi się tutaj to, to wszystko robiło, kombinowało. No trzeba było właśnie się zastanowić, jak rozwiązać inwestowanie kasiory. O tym za chwilę, bo zrobimy sobie reset. Tutaj widać, że ja w tym momencie mam trzydzieści cztery na pięćdziesiąt pięć, to niby jeszcze, niby jeszcze niedużo, aczkolwiek tutaj już widać, jak ta końcówka będzie wyglądała. Będę po prostu musiał robić resety, a te resety są stosunkowo szybkie, także już to pójdzie. Ten początek był ważniejszy, taki bardziej właśnie, jak mówiłem, kombinowany, ale przyjemny, ale przyjemny. Tutaj taki przycisk, który nam zwiększa dopływ gotówki, mnożąc go przez jedenaście, coś podobnego jak na Marsie po prostu i tyle. W tym momencie ja bym chciał sobie, nie, myślę, że ja bym chciał sobie iść już reset zrobić. osiemnaście kwadrylionów zarobiłem przez, przez nockę, także luzik, tutaj zaraz zrobimy jakiś upgrade, a ciekawe, nie, tutaj już mam te wszystkie za kasiorę, za aniołki jeszcze nie mam, to będę miał teraz na kwadryliony dziewiętnaście. Nie, no to jeszcze mi nie starczy, musiałbym ponad sto mieć, sto dwadzieścia, żebym się zdecydował właśnie zainwestować tamte dziewiętnaście, wykupić. Czy ja w tym momencie teraz mogę coś kupić? Bo tutaj unlock jest dwa dwieście. O, to stać mnie, żeby już jakaś będzie... Nie, chyba nie było tam żadnej. Nie, ale razy pięć. Tak, tak to właśnie działa. Dobra, zrobimy ten reset i ja o tym wszystkim opowiem. Przyjemny, jak mówiłem, jak najbardziej przyjemny. Wreszcie mi się przyjemnie grało w to, w to klikadło przygodowo-gotówkowe. Na początku tak, generalnie ten pierwszy biznes i ten drugi zarabiają najwięcej i to na nich się powinniśmy skupić. Natomiast druga rzecz, no to oczywiście obserwowanie tych unlocków tutaj, co, co, gdzie, co robi oraz oczywiście tutaj i wyczekiwanie na dobry moment. Tak jak mówię właśnie, inwestujemy głównie w to i w to, Food Fighters i Lil Z, natomiast te pozostałe tak już troszeczkę mniej nas, nas interesują, z wyjątkiem oczywiście, z wyjątkiem oczywiście wszystkiego.
Także te wszystkie profity mnożymy, jak najbardziej też są fajne. Na początku pamiętam, no jedyne co mogliśmy robić, to w zasadzie wykupować, wykupować te poziomy. Ten pierwszy dużo zarabiał, drugi, także ci menedżerowie pierwsi byli ważni. No w tym momencie to mnie stać, no to wykupiłem od razu. I później, później ważne było, żeby dobić wszystkich do poziomu właśnie drugiego, tak żeby y, ta pierwsza inwestycja Food Fighters więcej zarabiała. Weźmiemy może tak. Albo dobra, no bo już tak zastanawiałem się, czy się bawić, czy nie. Tutaj jest już razy sześć, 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 bo tutaj też już zarobiłem za kolejny ten, tutaj kolejny, bo o, to było ważne. Tutaj trzeba było szybko dobić do szóstego poziomu to K R, bo to też właśnie był ten mnożnik, a był on stosunkowo tani. I tyle, że właśnie był taki myk, że ten K R niby tak daleko, ale przecież, mm, znaczy niby tak daleko w konstrukcji jakby tego drzewka, ale był, ale był stosunkowo tani. Także właśnie tutaj często kombinowałem, patrzyłem, co ile kosztuje, na co mnie stać i kombinowałem właśnie, co się najbardziej opłaca, czyli taka esencja AdVenture Capitalist, jakoś dawno tego nie było w tych eventach i dlatego ten mi się podoba, dlatego ten mi się podoba, taki sympatyczny właśnie, no taki jak powinien być, jak powinna być ta gra, upgrade. Ja już tu polecę i wykupię, chociaż tak jak mówię, na pewnym etapie gry to nie kupowałem na przykład tego, a leciałem w inne rzeczy, mimo że dostępny już był oczywiście. O, jeszcze tutaj mamy razy i ten, no dobra, i na razie zostawimy. Coś tu innego takiego ważnego później było. Później pamiętam, że tak, inwestowałem właśnie głównie w to pierwsze. Inwestowałem w to pierwsze, ale chyba nie dobiłem jeszcze do tego poziomu, żeby sobie zwiększyć tutaj razy sześć, sześć, sześć. Ale tu mnie było stać, żeby wykupić do dwudziestki i właśnie zwiększałem sobie do sześciu i później dopiero leciałem w to. A wykupię teraz. Teraz już tak nie patrzymy taktycznie, bo to inaczej wszystko wygląda. I później znowu, później znowu bawiłem się, o ile pamiętam, właśnie w dobicie wszystkiego do dwunastu, tym bardziej, że tutaj też był mnożnik. Później tu jest mnożnik, później tu jest mnożnik, też było na to nas stać. I później właśnie widzicie już jaki, jaki jest przeskok. Jak dobiłem do tego poziomu dwa, dwieście czterdziestego, to za chwilę jest tysiąc sto i dlatego tutaj było trzeba kombinować, a były takie pauzy, czyli takie wielkie dziury, gdzie nic się, gdzie totalnie nic się nie działo, także wtedy właśnie, także wtedy właśnie, no zostawiałem sobie grę, zbierałem odpowiednią ilość, odpowiednią ilość tych, tych, tych aniołków i wtedy robiłem reset. Także po dwunastu jestem już na takim etapie, no myślę, że już takim finałowym powoli. A teraz to już tak powolutku do tego dwudziestego, albo, albo raczej nie powolutku, a szybko właśnie.
Tutaj wyrównamy do tego sto siedemdziesiąt pięć. No wcześniej to ja to oczywiście jakoś tak liczyłem i wyrównywałem, teraz to już po dychu, już po sto bym mógł tak na dobrą sprawę, ale powiedzmy, powiedzmy, że tak się tutaj pobawimy. I równo tutaj na trzydziestym piątym, tak, jak najbardziej będzie coś fajnego, natomiast o teraz, teraz co ja bym mógł tutaj robić? No teraz to ja powinienem jak najbardziej to sobie wykupić, o jeszcze to też, bo Lily Z też zarabia. Unlocki jakie ja tu mam, pięćset pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, tysiąc sto. Tak, to jak najbardziej te tutaj mogę wykupować i wtedy też, też tak robiłem, chociaż ta przerwa już była taka galanta, ale jak już uzbierałem odpowiednią ilość tych aniołków, to było mnie stać. Pierwszy, drugi, trzeci świat były takie dosyć długie, a potem to już luzik. sto siedemdziesiąt pięć to już będzie koniec, to już będzie koniec, ostatni taki unlock. To się pierwsze kończy najszybciej właśnie. A tutaj już możemy już po czterdzieści jak stać. Upgrade'y, no to właśnie tak nas niekoniecznie interesuje, to nawet, nawet teraz tego nie zrobię. A po jeden sobie weźmiemy, myszkę ustawiłem, żeby dwóch kliku nie było. No i dobra, i tutaj już właśnie wykupiony cały paseczek, cały paseczek zapełniony, także to oczywiście oznacza, że, że skończyliśmy, że skończyliśmy. I teraz to do tysiąca stu mnie tam stać będzie, to wezmę, wykupię. Właśnie, a tutaj mamy tysiąc sto, dwa dwieście, a tutaj, a tu mnie jeszcze nie stać, to musimy tutaj jeszcze wykupić. I zobaczmy teraz, co ja tutaj mogę. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt. On to tu mnie zaraz będzie stać, tu już będzie bonusik. O, i tu też już jest komplet. Hmm, tutaj ile było? siedemdziesiąt. To było drogie, to było drogie dosyć. A tu było siedemdziesiąt, nie, sześćdziesiąt pięć, a to też już tak ładnie równo. O, i stać mnie, nie, dobra, to tutaj dwa razy, bo tutaj kończymy na sto piętnaście. To też mnie za chwilę będzie stać. Ja teraz mógłbym sobie tutaj powinienem oczywiście iść, ale jeszcze mnie nie stać. Dobra, teraz już mogę wykupić, bo niedrogie. Undecyliony. Eee, trochę drogie, to nie chcemy. Tutaj stać mnie, żeby zamknąć, więc zamkniemy K R, będzie bonusik. Okej. Okay. Tutaj było siedemdziesiąt, to nie stać, sto piętnaście. sto piętnaście. No dobra, to już możemy podychę, tutaj zamkniemy. To jest najdroższe, tym pewnie będziemy zamykali całą grę, albo tym. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tutaj jest teraz sześćset, to ja bym chciał właśnie wyrównać. O! Tu też bym chciał wyrównać, ale to drogie trochę. Trochę drogie. czterdzieści pięć Skrilla, stać mnie? Stać mnie tutaj, to wykupimy.
Okej, i kolejny jest pięćdziesiąt, ale to ta Pantera, to Steel Pantera, które to? A, czyli to, to S P. To na razie nie, to na razie nie. Teraz tutaj byśmy poszli. Max. Ostać mnie na pięć, to akurat zamykamy. Idealnie, kolejne razy pięć. Tutaj jedenaście duodecylionów, a to niedługo, to też chyba, chyba będzie można wyczekać. Undecyliony. O, już skoczyło. O, i to jest dla mnie ważniejsze. Teraz te mogę wykupić i komplecik. I teraz tutaj jeszcze też powinno szybko to pójść. Ra-, razy pięć, dwieście, znaczy dwa tysiące dwieście. Także za chwilę, za chwilę się to odbędzie. No i będę tak trzaskał kolejne restarty. Będzie mi zależało na tym, żeby właśnie tutaj więcej tych aniołków zdobyć, tak żebym mógł sobie wykupić ten ostatnie. No ja tego nawet nie kupiłem, to to za chwilę całkiem już przyspieszy. A, ale to nawet dobrze, nawet dobrze, że nie wykupiłem, bo chciałem, żeby to wolniej wszystko leciało, żeby pokazać jako tako, no i pokazałem, pokazałem. Dobra, tutaj zamkniemy. Taka sytuacja mi się przypomina z tym... E, sytuacja przypomina mi się z kopalnią sera na Księżycu. O, tam też takie, takie rzeczy zmajstrowałem, że tam czegoś, że tam czegoś nie odpaliłem. Czyli, czyli właśnie tej kopalni, no ale to tak zdarza się. Zdarza mi się jak najbardziej, jak najbardziej często. Co ja tutaj mogę zrobić? Tutaj unlock do pięćdziesięciu, czy stać mnie? No stać mnie na pewno, bo jest dziesięć max, ale ja bym chciał pięć wykupić. Chciałbym pięć wykupić. Już aniołków więcej i teraz tutaj jest kolejne. O, i tutaj jest razy pięć Food Fighters, to też mnie było stać, widziałem, czyli to pierwsze, to jest, to będzie ładny kop. No i to jest, to jest komplet w tym momencie, ale sześćdziesiąt znowu. Stać mnie? Nie, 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 teraz nie. Czyli będzie jeszcze można inwestować w, w to pierwsze, mimo że mam już komplecik, ale tak pewnie będę robił. Tutaj bym potrzebował czterdzieści siedem quindecylionów. Czy ja na to zarobię? No nie prędko, nie prędko. Unlocki jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć, max czternaście. Ja bym nie tak chciał zrobić. Zobaczyć sobie tą dziewiątkę, bo ja lubię widzieć, ile właśnie później będzie mnie kosztować. I dyka kosztuje jeden quindecylion. A, i tutaj stówka kosztowała czterdzieści siedem. To ja tutaj teraz będę szedł, żeby... A nie, to będzie osiemdziesiąt dziewięć. To gdzie do, gdzie do dziewięćdziesiąt dziewięć? To będzie drogie, to będzie drogie. To tutaj mogę wykupić. Odpalimy sobie to teraz. Muzyczka taka lepszawsza, lepszawsza przegrywa. Ostrzeżenie, wykryto coś tam, kurde.
Tak muzyka przyszalała, że aż y, tutaj chyba O B S ześwirował. No i tyle, no tam troszeczkę więcej zarobiłem, także ważne, żeby to odpalić w jakimś dobrym momencie. Kwater, kwater to mi nie stać, nie stać, tutaj już sept. No, także widać jak to, widać jak to wygląda, tutaj już będzie trzeba odkładać tą kasiorę i tak sensownie ją na koniec wydać, chociaż tak jak mówię, tutaj teraz finał będzie się sprowadzał do tego, żeby zarobić więcej aniołków i robić restarty i rozdawać to tak nawet na pałę tyle, tyle, tyle tylko, żeby zdobyć te kolejne, żeby zdobyć te kolejne poziomy, a tutaj widać do osiemdziesiątego drugiego trzeba to rozwinąć. No i tutaj jeszcze tak, tu będziemy jeszcze inwestować w to pierwsze i w to drugie też. Tak, czyli ja tu jeszcze będę dokładał, bo to będzie jeszcze ładnie zarabiać i to zresztą też. No i tak, tak właśnie ten event wygląda. Możemy rzucić okiem jeszcze na Mars, a tutaj się niewiele zmieniło. Tu w zasadzie już nie zaglądam. Mogę coś wykupić? Nie. Tutaj odkładam, zarabiam, restartów nie robię, będziemy zbierać kiedyś złoto i megabucksy, chociaż jak widać ja już tego mam tak dużo i nie mam, nie mam co z tym robić, bo jak nie działają garnitury w eventach, to ja ich kupował nie będę, bez sensu. No tutaj się bawię o tyle, że teraz sobie czekam, aż to się uzbiera trochę więcej. Ten księżyc jest, jest taki dosyć długi, tu by się trzeba właśnie pobawić, tych restartów porobić. No na razie mi się jakoś tak szczególnie, szczególnie nie chce, nie mam motywacji. No i na ziemi się też troszeczkę bawię, bo tam jakieś osiągnięcia robię, ale w tym momencie, w tym momencie setka tutaj nie, tutaj restart powinienem zrobić. Dobra, także, mm, także tyle w tym, tyle w tym odcineczku. Widzimy się w kolejnym, pewnie przy jakimś evencie, chyba że księżyc akurat będę kończył. Zobaczymy. Trzymajcie się, pozdrawiam. Na razie.